Cześć wszystkim, Piotrek z tej strony. Dzisiaj film znowu na spontanie i dzisiaj coś pozytywnego. A mianowicie dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o dziewczynie, która ma na imię Alex Dacy. Mieszka w Stanach Zjednoczonych, pochodzi z Chicago i choruje na SMA, czyli zanik mięśni. Dzisiaj o niej mówię, ponieważ to jest osoba, która pomimo swojej niepełnosprawności no stara się żyć w miarę normalnie, prowadzi swoje konto na Instagramie pod pseudonimem Wheelchair Rapunzel. Nie wiem, czy to dobrze czytam, ale w dosłownym tłumaczeniu, przynajmniej słownik w internecie mi tak przetłumaczył, że to znaczy, już wam mówię, Wheelchair Rapunzel, czyli roszpunka na wózku inwalidzkim. Tak mi przynajmniej tłumacz z angielskiego na polski przetłumaczył. No, coś w tym jest. W Stanach modny jest popularny ruch, jakim jest body positive, to znaczy ciało pozytywne. Jak Alex sama mówi, ma wrażenie, że ludzie z niepełnosprawnością nie są w nim wystarczająco reprezentowani. Tak przynajmniej powiedziała gazecie Daily Mail. I jak powiedziała w wywiadzie, niepełnosprawności także chcą się czuć seksowni. I tutaj cytuję, pokazałam zdjęcie w stringach, bo niepełnosprawni też mają pupy, którymi chcą się pochwalić. Brawo dla niej za odwagę. Poza tym Alex jest pełna pasji, ale jednocześnie ma dystans i niesamowite poczucie humoru. Projektuje również ubrania i gadżety z różnymi oryginalnymi napisami, jak na przykład Love Your Genes, co w polski możemy przetłumaczyć kochaj swoje geny. Alex także sprzedaje koszulki z różnymi takimi motywacyjnymi napisami, które no trochę No, mogą wyśmiewać jej chorobę, jak na przykład Disabled Boss Babe, co znaczy niepełnosprawna szefowa, lub Not Barbie, nie Barbie, lub Disabled Bodies are Fire. Ciała osób niepełnosprawnych są atrakcyjne. No tutaj wielkie brawa za odwagę. Jak Alex sama mówi, chce, żeby w ruchu Body Positive bardziej reprezentowano ludzi niepełnosprawnych, a dokładnie ich wygląd, by pokazywać, że ludzie z różnymi chorobami czy to niepełnosprawnością też są w swoim rodzaju piękni. Jak Alex sama powiedziała we wcześniejszym okresie, gdy chorowała, sama musiała się nauczyć zmierzyć ze swoją chorobą. Musiała ją zaakceptować, co nie było trudne, ale z czasem jej się to udało i po prostu teraz jakby chce ludziom uświadamiać, że każdy może być piękny, każdy może spełniać swoje pasje i każdy bez względu na to, czy chory, czy zdrowy, może być kim chce. Alex nie ma, teraz nie wstydzi się pokazywać na Instagramie czy innych mediach społecznościowych swojego ciała. Jak powiedziała we wcześniejszym wywiadzie, tutaj zacytuję: nigdy tak naprawdę nie myślałam o swojej niepełnosprawności, po prostu wiedziałam, że ją mam. Tak mówiła dla gazety Daily Mail. I cóż, i chwała jej za to. Mamy tutaj przykład takiej osoby, która mimo niepełnosprawności swojej choroby spełnia swoje pasje, stara się żyć pełnią życia na 100%, wykorzystywać chwilę, że tak powiem. No i co? No i tylko brać przykład z takiej osoby. Na pewno nie jedna osoba zdrowa chciałaby robić tyle rzeczy, co Alex. I co? I możemy tylko przed nią chylić czoła, bić brawo, że mimo choroby nie poddała się, spełnia swoje marzenia i że się nie wstydzi swojego ciała. Że pokazuje, że zarówno osoby zdrowe, jak i chore są na swój sposób piękne.
Ja także sądzę, że nieważne czy tutaj mówię o wszystkich, czy mężczyznach, czy kobietach, że bez względu na to, czy jaką mamy sylwetkę, czy jesteśmy zdrowi, czy chorzy, każdy jest na swój sposób piękny wewnętrznie. I na pewno każdy chce na swój sposób czuć się też pięknie zewnętrznie. Co no, także jest prawdą. No a jak to komu wychodzi, no to wiadomo. No tutaj się o tym nie dyskutuje. Ja tylko mogę powiedzieć odnośnie kobiet, że no każda kobieta, niezależnie od swojej figury, sylwetki, jest na swój sposób piękna i seksowna. Nie wiem, czy wszyscy mężczyźni mają takie zdanie, ale no takie jest moje zdanie. Nie będę tutaj mówił za wszystkich mężczyzn. Jeżeli Wam się film podobał, łapka w górę, dajcie subskrypcję jak możecie, wciśnijcie napis subskrypcja, by stał się szary, wciśnijcie dzwoneczek, by być na bieżąco z nowymi filmami. I to na razie wszystko. Wielkie dzięki, do zobaczenia, cześć. Pamiętajcie również o lajku i komentarzu. Nara.